Jeśli uzyskujesz przychód z umowy cywilnoprawnej, umowy agencyjnej, umowy zlecenia, innej umowy o świadczenie usług, umowy o dzieło, z tytułu wymienionego w przepisach tarczy antykryzysowej sześć zero, to od piętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku możesz złożyć wniosek o jednorazowe dodatkowe świadczenie postojowe. Na stronie internetowej w w w kropka zus kropka p l możesz sprawdzić, jakie warunki trzeba spełnić, aby otrzymać to świadczenie. Wniosek o jednorazowe świadczenie postojowe możesz złożyć tylko w formie elektronicznej przez Platformę Usług Elektronicznych ZUS, w skrócie P U E ZUS, lub za pośrednictwem strony gov kropka p l. Musisz mieć profil na P U E ZUS. Jeśli go nie masz, możesz go założyć w każdej chwili. Skorzystaj z instrukcji na stronie internetowej ZUS. Żeby złożyć wniosek, wejdź na stronę w w w kropka zus kropka p l. Z górnego menu wybierz Zaloguj do P U E. Możesz zalogować się przy pomocy loginu i hasła, profilu zaufanego, loginu gov kropka p l, kwalifikowanego podpisu elektronicznego lub przez bankowość elektroniczną. Ja zaloguję się przy pomocy loginu i hasła. Po zalogowaniu do P U E ZUS z lewego menu wybierz Dokumenty i wiadomości, a następnie Dokumenty robocze. Na dole ekranu kliknij przycisk Utwórz nowy. Na liście wniosków znajdź dokument R S P C D sześć. Możesz też skorzystać z filtra. Aby to zrobić, kliknij ikonę filtra i w ostatnim polu Wartość wpisz R S P C D sześć. Kliknij Filtruj. Zaznacz interesujący Cię wniosek, a następnie przycisk Utwórz dokument. Jeśli jesteś osobą małoletnią, nie ukończyłeś osiemnastu lat albo nie zawarłaś związku małżeńskiego po ukończeniu szesnastu lat, albo nie ma Twoich danych w systemie ZUS, to po rejestracji na P U E ZUS masz dostęp tylko do zakładki ogólny. Aby wypełnić wniosek, wybierz Inna, Moje dane z profilu P U E. Na ekranie wyświetli się wniosek. Jest on wstępnie wypełniony Twoimi danymi. W formularzu wniosku będzie także adres mailowy oraz numer telefonu, jeśli podałeś je w danych kontaktowych na profilu P U E. Zaznacz, czy jest to wniosek pierwszorazowy, czy też korekta złożonego wcześniej wniosku. Ja dla przykładu zaznaczę kwadrat Wniosek pierwszorazowy. Podaj numer rachunku bankowego, na który ma być przekazane świadczenie. Jeśli jesteś uczniem lub studentem i nie ukończyłeś dwudziestu sześciu lat, to zaznacz kwadrat na dole strony. Ja dla przykładu pozostawię to pole puste. Przejdź do kolejnej strony wniosku. Podaj dane swojego zleceniodawcy. Identyfikator cyfrowy, na przykład N I P lub PESEL, oraz nazwę, a w przypadku osób fizycznych imię i nazwisko. Podaj również dane adresowe. Jeśli wypełnisz wniosek z zakładki Ubezpieczony, możesz wybrać płatnika z listy w prawym górnym rogu.
Podaj datę zawarcia umowy, jej rodzaj oraz okres trwania. Ja dla przykładu podam, że umowa została zawarta pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego na okres od pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego do końca marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Przejdź do kolejnej strony wniosku. Podaj, czego dotyczy zawarta umowa. Zaznacz odpowiedni kwadrat. Ja dla przykładu zaznaczę, że przedmiot umowy związany jest z działalnością artystyczną w dziedzinie sztuki aktorskiej. Podaj informację o kwocie przychodu wynikającej z umowy oraz kwocie przychodu w miesiącu poprzedzającym złożenie wniosku. Ja dla przykładu podam odpowiednio pięć tysięcy i pięćset złotych. Wniosek jest wypełniony. Aby sprawdzić, czy wniosek jest wypełniony prawidłowo, wybierz Sprawdź. Jeśli tak, to wyświetli się komunikat Weryfikacja przebiegła poprawnie. Następnie wybierz Zapisz i Zamknij. Następnie wybierz Wyślij. Zapoznaj się i zaakceptuj oświadczenie. Wybierz formę odbioru wiadomości zwrotnej z ZUS. Ja wybiorę formę elektroniczną. Wniosek musi być podpisany elektronicznie. Możesz podpisać go profilem P U E, profilem zaufanym ePUAP, podpisem osobistym, czyli tak zwanym e-dowodem lub kwalifikowanym podpisem elektronicznym. Ja dla przykładu wybiorę podpis profilem P U E. Na ekranie pojawi się komunikat, że dokument został wysłany.